Szach i później wieża A dwa też z szachem, więc Nakamura zagrał wieża D trzy, licząc tutaj na jakieś wygibasy i podstawka figury! Podstaw... Wystartował najbardziej zadymiarski turniej, czyli Speed Chess Championship i w pierwszym meczu Nakamura zrobił sobie taki mały challenge, mianowicie czarnymi zawsze w pierwszym ruchu grał A pięć, a białymi w pierwszym ruchu testował po prostu wszystkie pierwsze ruchy, jakie są tutaj dostępne. No bo format sprawia, że tutaj naprawdę jest bardzo ciekawie, ponieważ partie są rozgrywane tempem pięć minut plus jedna sekunda, trzy minuty plus jedna sekunda i jedna minuta plus jedna sekunda, więc blice i bulety. No i tutaj, tak jak widzicie, Nakamura podszedł dosyć elastycznie do otwarcia, czyli totalnie olał centrum. Przeciwnik z Chin, jak szef, sobie to centrum zajął. No i tutaj mamy wieża E osiem, biały zrobił roszadę H sześć. H sześć jest rzeczywiście przydatnym ruchem, ponieważ często goniec tam sobie wchodzi, no i później będzie on wspierał zagranie E cztery, a oczywiście też jest to furtka dla króla, więc tam za czterdzieści ruchów może się przydać w jakiejś końcówce. No i tutaj zdaje się, że Amerykanin obawiał się posunięcia E cztery. Faktycznie E cztery jest tutaj złośliwym podejściem, czasami ten pion później ofiarowuje się na E trzy i pozycja białego króla jest rozbijana. W związku z tym biały skoczek F D dwa. No to czarny dalej się aktywizuje w partii H trzy. Gdyby to H trzy nie zostało zagrane, no to wtedy czarny gra hetman D siedem, później wrzuca sobie tego gońca na H trzy, wymienia gońca z G dwa, no i o atak bardzo, bardzo łatwo. W związku z tym H trzy, no i teraz tej sekwencji przeprowadzić się nie da, a mało tego biały dalej rozpycha się na skrzydle hetmańskim. Czarny skoczek B D siedem, no to biały C cztery. Nakamura oczywiście ma świadomość, że po prostu stojąc w miejscu, no to będzie miał mizerną pozycję, tym bardziej kiedy ustawił się znacznie niżej w debiucie. No więc stara się tak od boku to centrum czarnego podważać. No i to C cztery rzeczywiście wygląda naprawdę zacnie. No i czarny zagrał nieidealnie według Stockfisha, ale C sześć jest bardzo logiczne. No pion D pięć jest teraz zabezpieczony, więc centrum zostało zabunkrowane. Biały skoczek C trzy, więc kontynuacja rozwoju, no kiedyś te figury musiały wkroczyć do akcji. No i tutaj muszę wam powiedzieć, że Chińczyk znalazł naprawdę ciekawy manewr, bo zagrał goniec B cztery, więc jest presja na skoczka, trzeba było go obronić. No i teraz wieża C osiem. Z jednej strony wygląda to trochę głupio, ale działa.
No bo tutaj po wybiciu, odbiciu yy, będzie oczywiście presja na C trzy, czyli mamy coś takiego, no i centrum zostanie totalnie zajęte, no a jeszcze biały musi stracić czas, żeby odejść. W związku z tym Nakamura postanowił się tutaj obronić i obiektywnie D cztery było najlepsze, ale skoczek C pięć też wygląda tutaj bardzo logicznie, yy, ponieważ zauważcie, że pion z D trzy teraz zaczyna podwisać, no bo ten pionek z E dwa związany, więc tutaj mister Panda zaczyna kąsać. To oczywiście arcymistrz Yu, dwa siedemset dwadzieścia rankingu, więc powiedzmy, że taki chiński Jan Krzysztof Duda. No i teraz w partii nastąpiło posunięcie G cztery z atakiem na gońca, więc goniec się ewakuował. No i Nakamura z bólem serca zagrał w ogóle skoczek B jeden. No faktycznie na ograniczonej przestrzeni za bardzo nie miał się gdzie ruszać, a tak czy siak nastąpiło to, co miało nastąpić, czyli właśnie D cztery. No i to D cztery miało być z atakiem. No i teraz wydaje się, że figury czarnego są perfekcyjnie skoordynowane. No i jeszcze dodatkowo figury czarnego mają więcej przestrzeni do działania, więcej miejsca na atakowanie. No i tutaj E cztery wisi w powietrzu, no i to całkowicie rozłoży pozycję Nakamury, tym bardziej, że te piony są tak mocno wysunięte. No ale cóż, partia naprawdę emocjonująca w końcówce, także pomału się zbliżamy. Biały goniec A trzy ma mniej przestrzeni, więc oczywiście chce upraszczać. Wybicie na A trzy, odbicie na A trzy. No i teraz nastąpiło zagranie posunięcia E cztery. To jest klasyka, czyli te centralne piony lecą, są puszowane, jak to Tomek Jaskółka mówi. No i te figury białego mają jeszcze mniej miejsca. No więc Nakamura właściwie został zmuszony, żeby tutaj wybić. Nastąpiło odbicie, no i skoczek wraca, żeby tutaj w razie potrzeby wejść na D dwa. No ewidentnie ten skoczek z B jeden nie może sobie znaleźć miejsca w tej partii. No a czarny zaczyna jeszcze mocniej dociskać, więc nastąpiło hetman F sześć, wybicie na E cztery, odbicie na E cztery, hetman B trzy, więc Nakamura szuka tutaj swoich możliwości, ale czarny turbo solidnie go po prostu gniecie. E, tutaj mm, biały mógłby chcieć wykorzystać linię B, e, teraz już tego nie zrobi, no bo po ruchu C pięć wszystko jest tutaj totalnie zablokowane. No i teraz Nakamura szuka swoich szans, próbuje dalej rozbijać to centrum czarnego.
Natomiast po prostu się nie da. No bo tutaj po odbiciu, no czarny po prostu odbije sobie pionem, no i właściwie żaden problem. Jeszcze mu się wieża otworzy i będzie mógł atakować na C cztery, co oczywiście wygląda bardzo, bardzo zacnie. No i tutaj zabrakło ze strony arcymistrza Yu posunięcia H pięć. Figury czarnego są świetnie ustawione i w takiej sytuacji, kiedy figury już stoją bardzo dobrze, no to piony muszą wkroczyć do akcji. No i ten punkt G cztery, wysunięty pion, no jest idealnym punktem zaczepienia, żeby rzeczywiście tutaj pozycję białego króla rozbić. No i tego H pięć tutaj ewidentnie zabrakło. Ale w partii poszło B sześć. Też dobre. Tutaj pionek z B siedem nie będzie już nigdy podwisał, no a też ten łańcuch pionowy, piony czarnego elegancko wzajemnie się wspierają, wszystko wygląda super. W partii biały wieża C E jeden, czarny wieża D osiem, no i tutaj F cztery. I powiem wam, że Chess Panda jeden dwa trzy znalazł tutaj naprawdę genialny wjazd, mianowicie w ogóle bez cienia strachu wjeżdża na G trzy. No i tutaj jest presja na E trzy, więc trzeba się obronić i hetman H cztery. No i nagle okazuje się, że tutaj wszystkie figury czarnego po słabościach wjechały, no i biały w strachu. No ale z drugiej strony Nakamura zaatakował, więc skoczek E cztery też z atakiem na wieżę, więc wieża uciekła. No i tutaj wjechały widły, skoczek F dwa. No i jest presja na D jeden, jednocześnie jest presja na G cztery, no bo oczywiście pion z, pion z H trzy jest związany. No więc Nakamura idzie tutaj na żywioł, no i to jest właśnie ogromna siła Amerykanina, że on pod presją czasu jest w stanie znajdować tego typu sztuczki natury taktycznej, które nie działają. No ale trzeba to dokładnie podoliczać, żeby mu udowodnić, że to nie działa. I tutaj należało walnąć na G cztery, no i walnąć na E trzy z atakiem na hetmana. No i teraz jak tutaj wieża wybije, wjazd na F dwa z szachem, bicie na E trzy, totalnie wygrana pozycja. No ale wiecie, nie jest to takie oczywiste, więc czarny po prostu odszedł gońcem, zakładając, że i tak to podwisa, więc będzie dobrze. No i biały zbił na D cztery, no to mamy bicie na D jeden i wieża bije D cztery. Jakość przewagi właściwie totalnie wygrana poza. No ale siedemnaście sekund na zegarze. Oczywiście za każde posunięcie jest dodawana jedna sekunda, no ale nie jest to hop siup, żeby na tej jednej sekundzie podejmować prawidłowe decyzje. Niemniej czarny się tutaj naprawdę elegancko zaktywizował, zdobył piona, podciągnął sobie króla. Tutaj nastąpiły wygibasy skoczkiem, no trzeba było sieknąć na A pięć po prostu i po problemie. Na w partii wieża D cztery, no i Nakamura wjechał na C siedem, wisi wieża, a grożą też widły. No i tutaj Yu y, powinien Grać wieża E dwa, ponieważ jeżeli teraz nastąpił widły, można zbić i ten goniec się tutaj zarąbiście aktywizuje, a piona król zdobędzie. Więc w partii goniec G osiem nastąpiło wybicie na E osiem, wieża A trzy, no tutaj bardzo nerwowo, poniżej pięciu sekund Chińczyk, wieża D dwa, A bije B sześć, goniec D pięć, no i teraz chciałoby się sieknąć tam na A siedem, no ale następuje szach i szach. I zdobycie wieży, no i to oczywiście koniec partii. Więc wieża D trzy na przypale tutaj Nakamura poleciał, no ale już zbił. No i teraz należało odejść gońcem, tak żeby bronić wieżę. I Yu to zrobił, ale w najgorszy możliwy sposób. Zagrał goniec E cztery i podwalił tego gońca. Podwalił tego gońca i ta pozycja dla czarnego jest przegrana. I teraz uwierzcie lub nie, ale Nakamura przegrał na czas. Nakamura przegrał na czas w kompletnie wygranej pozycji. Pierwszy raz coś takiego widzę. No tutaj wieża E trzy yy, i prawdopodobnie Nakamura założył, że jakiś szach. Yy, no i teraz wiecie, o co chodzi. Yy, ale okazuje się, że wchodzi bicie, bicie i tych pionów się nie da zatrzymać. No bo wieża A cztery, B sześć, no i później nieuchronne B siedem z dorobieniem hetmana. Niesamowite, co się tutaj zadziało. No i teraz klasyczny Nakamura, poszło D trzy w pierwszym ruchu. No i oczywiście, jeżeli chodzi o debiut, no to Nakamura ustawił się tutaj niezbyt dobrze. No bo oczywiście białymi chciałoby się wykorzystać to tempo więcej, żeby zdominować centrum. No a Nakamura tutaj wygibasy już na samym starcie partii. Yu oczywiście klasycznie tutaj podchodzi do tematu. Hetman D siedem, cyk, goniec F pięć, no i oczywiście nastąpiła tutaj długa roszada. No i trzeba powiedzieć, że Nakamurę poniosła w tej partii ułańska fantazja, no bo zdecydował się <laughs> przywalić G cztery, no i ten goniec został zaatakowany, no ale tutaj kontratak na gońca białego nastąpił, więc odbicie. I tutaj, co ciekawe, najlepszym ruchem byłoby dosyć szokujące G pięć. To no, podgrzewa atmosferę dalej. Natomiast czarny postanowił najpierw wtrącić wieżę i teraz dopiero zagrał G pięć. No i w sumie wyszło nawet lepiej, no bo teraz jeszcze wieża oczywiście się zaktywizowała na otwartej linii, więc to jest super. W partii wybicie na F pięć, wybicie na F cztery, no i trzeba jasno powiedzieć, że pozycja czarnego jest po prostu wyśmienita. Przeciwne roszady, król czarnego perfekto zabezpieczony, król białego no tak średnio bym powiedział. No i teraz wybicie na F cztery.
Czarny król B osiem, no to goniec H trzy, no i teraz czarny się tutaj aktywizuje elegancko. Oczywiście jest zainteresowanie pionem z H cztery, jest zainteresowanie wjazdem na E trzy, biały się tutaj broni, no to nastąpił szachulec. No i teraz skoczek F sześć. Skoczek F sześć grać należało, żeby tutaj skasować tego delikwenta, albo zagrać po prostu H pięć. No tutaj biały właściwie nie ma się gdzie ruszać na dobrą sprawę. No ale czarny połasił się na piona z D cztery. I z jednej strony jest to dobre, ale bardzo trudno jest to uzasadnić. W partii gonie, wybicie na D cztery i goniec G jeden. No i teraz jest wygrana. Jest wygrana po stronie czarnego, no ale czarny miał bardzo mało czasu. Jest tutaj presja, no bo oczywiście dużo rzeczy podwisa, no i po prostu źle policzył wariant. I bardzo często partie Blitza przeciwko Nakamurze właśnie w ten sposób wyglądają, że Nakamura tam bach, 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 ustawia jakąś idiotyczną pozycję, ale w tej idiotycznej pozycji tu pułapeczka, tu pułapeczka, tam pułapeczka, ty musisz perfekto doliczać i albo przegrywasz na czas, albo w końcu na jakąś pułapeczkę wpadniesz. No i tutaj należało dać szacha na E dwa, bicie skoczek G trzy szach, no i tutaj wybicie na E dwa. I okazuje się, że na koniec skoczek zabezpieczył gońca, no i jest super. Natomiast czarny zagrał szacha tutaj, no i policzył sobie taki ruch, prawdopodobnie z ideą, że po biciu wieża wjeżdża z szachem i tutaj są problemy, no ale okazuje się, że król na H trzy się chowa i jest całkowicie bezpieczny. W partii wybicie, skoczek E cztery, szach na A siedem w ogóle, F sześć szach, no i tutaj wieża H trzy, zabezpieczenie pola G trzy, no i król białego się, się tutaj po prostu totalnie śmieje. No i finalnie w tej partii Nakamura oczywiście zwyciężył. Finalnie w meczu Nakamura wygrał, choć trzeba powiedzieć, że finalny wynik nie oddaje tego, co się wydarzyło, bo Nakamura wygrał dziesięciopunktową przewagę, przewagą, ale Yu stawiał naprawdę twardy opór. Naprawdę Nakamura musiał się wysilić i dymów nie brakowało. Jeden z ciekawszych meczów, jakie komentowałem. Szkoda oczywiście, że w tegorocznej edycji Speed Chess Championship Jan Krzysztof Duda nie bierze udziału, ale mamy Nakamurę, mamy mistrza świata Dinga, mamy Carlsena, także z całą pewnością będzie co oglądać.